Skup zbóż wstrzymany. Ceny runęły w dół. Wraca protest rolników na granice. Są postawieni pod ścianę. Krajewski spotkał się z rolnikami w głośnej sprawie ośrodków produkcji rolnej. Rolnik i syn Andrzeja Leppera krytykowany za zbiórkę na gospodarstwo. Ogromny wzrost akcyzy na alkohol. Kto zapłaci za łatanie dziury budżetowej? Żniwa dobiegają końca, lecz zamiast radości i satysfakcji w sercach rolników rośnie gorycz i poczucie klęski. Skupy zbóż przestały przyjmować ziarno. Magazyny stoją pełne, a rolnicy zostali ze swoimi plonami sami. Pszenica, która miała być złotem tegorocznych żniw, stała się przekleństwem. Paszowa sprzedawana jest po nieco ponad 600 zł za tonę, a konsumpcyjna zaledwie o 100 zł drożej. Żyto, jeszcze niedawno cenione, spadło do 400 kilkudziesięciu złotych. Jęczmień niewiele lepiej. Nawet rzepak, który zwykle bywał gwarancją dochodu, wyceniany jest na około 2000 zł za tonę. Dla rolników to tragedia. Koszty produkcji sięgają kilkukrotnie wyższych kwot niż jeszcze kilka lat temu, a ceny ziarna są niższe niż 17 lat wstecz. To katastrofa, mówią gospodarze. Za takie pieniądze nie da się ani żyć, ani prowadzić gospodarstwa. A pszenica paszowa będzie zalegać w magazynach, bo nie ma kto jej zjeść. Problem narasta w całym kraju. Na Dolnym Śląsku magazyny są przepełnione. Skupy nie przyjmują nowych dostaw. Gospodarstwa, które muszą spłacać kredyty, zmuszone są oddawać zboże za grosze, poniżej kosztów produkcji. Na Pomorzu Zachodnim pszenica paszowa kosztuje niecałe 700 zł, a konsumpcyjna niespełna 800. W skupach pojawiają się tylko dostawy z wcześniej podpisanych kontraktów. Nowe transporty nie są przyjmowane. Na Kujawach w promieniu kilkudziesięciu kilometrów działa tylko jeden skup, reszta zamknięta. Rolnicy stoją w długich kolejkach, czekają godzinami, a część z nich odsyłana jest z powrotem do domu. Na Podkarpaciu sytuacja wygląda jeszcze gorzej. Niektóre elewatory tłumaczą, że nie mogą przyjmować nowych zbiorów, bo w magazynach zalega mokre zboże. Rolnicy są przekonani, że to celowe działanie mające na celu zbijanie cen. Pszenica paszowa sprzedawana jest tam już nawet po 580 zł za tonę. Konsumpcyjna kosztuje niewiele ponad 700. To kolejny rok, w którym gospodarze pracują na minusie. W sieci pojawiają się komentarze pełne rozpaczy. Nakłady wzrosły kilkaset procent w porównaniu do kilku lat wstecz, a ceny pszenicy spadły do poziomu sprzed blisko 2 dekad. Rolnicy bankrutują jeden po drugim. Gospodarze podkreślają też, że problem to nie tylko ceny, ale i brak popytu. Na wsi jest coraz mniej bydła, świń i drobiu. Zboże paszowe nie znajduje odbiorców, więc będzie gromadzić się w silosach, nie przynosząc żadnego zysku. Rolnicze izby wzywają ministra rolnictwa do działania. Domagają się uruchomienia dopłat do zbóż, wsparcia dla przemysłu spirytusowego i zwiększenia udziału bioetanolu w paliwach, aby pobudzić popyt na krajowe plony. A jednak mimo tej beznadziei rolnicy nie rezygnują.
Ziemię trzeba uprawiać dalej, mówią. Już szykujemy pola pod rzepak. To słowa, które są dowodem uporu i nadziei. Bo choć ceny spadły do dramatycznych poziomów, a skupy odwróciły się plecami, polski rolnik nie złożył broni. Wychodzi na pole, wierząc, że następny rok przyniesie sprawiedliwość dla jego pracy i chleba. Jednak rolnicy z Podkarpacia mają dość. Zostali przyparci do muru przez dramatycznie niskie ceny zbóż i zamknięte skupy. Ich cierpliwość się wyczerpała, dlatego 6 września planują protest w Medyce. To będzie strajk ostrzegawczy, w którym chcą pokazać, że nie zamierzają dłużej biernie patrzeć, jak ich praca traci sens. Sytuacja na rynku jest dramatyczna. Kukurydza lada moment trafi do sprzedaży, a już teraz pszenica i jęczmień stoją w magazynach, bo nikt nie chce ich kupować. Państwowe spółki, takie jak Elewarr, nie prowadzą realnego skupu, a jeśli już, to proponują ceny, które nie pokrywają nawet kosztów produkcji. Nie możemy siedzieć bezczynnie, bo wkrótce nikt nie będzie miał gdzie sprzedać plonów, podkreślają organizatorzy. Roman Kondrów, lider rolników z Podkarpacia, zwraca uwagę także na ceny nawozów. Mimo obietnic polityków, że po wprowadzeniu ceł ich ceny się ustabilizują, w praktyce rolnicy płacą jeszcze więcej niż wcześniej. Obiecywano nam, że nie będzie podwyżek, a dziś każdy wyjazd po nawóz to dramat dla gospodarstwa, mówi Kondrów. Rolnik zaczyna egzystować na granicy opłacalności. Ile jeszcze możemy czekać na spełnienie obietnic? Protest w Medyce ma mieć charakter ostrzegawczy. Rolnicy planują przepuszczać samochody, by nie doprowadzić do całkowitej blokady, ale liczą, że ich głos wreszcie zostanie usłyszany. Chcą nagłośnić problem, zaprosić media i wymusić reakcję ministerstwa. Na razie jednak ze strony władzy panuje cisza. Minister rolnictwa Stefan Krajewski nie odpowiada na telefony, a partia, która nazywa się Chłopską, nie podejmuje tematu. Rolnicy nie kryją frustracji. Wielu z nich pomagało Ukrainie, oddając część własnych środków i godząc się na trudne kompromisy. Dziś sami znaleźli się pod ścianą. Chcemy usiąść do stołu, porozmawiać z ministrem Krajewskim, dowiedzieć się, jak on to widzi. Ale jeśli nic się nie zmieni, będziemy wychodzić na ulicę, bo my już naprawdę nie mamy wyjścia i za chwilę przestaniemy egzystować, zakończył rolnik. Stefan Krajewski spotkał się z rolnikami w sprawie ośrodków produkcji rolnej. Tomasz Ognisty podsumował to wydarzenie.
Dzień dobry Państwu, Tomasz Ognisty ponownie. Jesteśmy po spotkaniu z panem ministrem Krajewskim, z przedstawicielami władz, które tutaj do nas przyjechały. Rozmowa była dość gorąca, czasami nawet wybuchowa, bym powiedział. Niestety pracownicy Top Farsu przeszkadzali w tym spotkaniu. Przyszli specjalnie po to, aby przeszkodzić w rozmowach ministra rolnictwa z rolnikami. My jako rolnicy Przedstawiliśmy naszą koncepcję, nie zgadzamy się na to, aby tworzyć ośrodki produkcji rolniczej. Mówienie o tym, że trzeba zachować hodowlę, to jest po prostu taka medialna ściema, ponieważ dwie spółki Skarbu Państwa, spółka Plantico i spółka OHZ Głogówek, otrzymała rzekomo po spółce Top Farms 2,5 tysiąca hektarów, nie zatrudniając ani jednego pracownika i nie przejmując ani jednej krowy. Więc o co tutaj tak naprawdę chodzi? Chodzi o jakieś dziwne interesy i my liczymy, że pan minister Krajewski dzisiaj nas posłucha, że pan minister te wnioski, które my złożyliśmy, przeanalizuje i my nie zgadzamy się na przekazywanie tej ziemi ani na tworzenie OPR-ów, ani przekazywanie jej do spółki Skarbu Państwa Plantico, ani do OHZ-u. Ziemia z powiatu głubczyckiego ma zostać w rękach rolników powiatu głubczyckiego, ewentualnie w spółce państwowej z powiatu głubczyckiego, a nie w spółkach, które tutaj i tak nic robić nie będą. Jesteśmy o tym przekonani, dlatego apelujemy do pana ministra, który w tym momencie udał się na konferencję prasową. No niestety, ale tak trochę taki wiec polityczny, pokazanie, że jest fajnie, ale to już sprawa pana ministra. My liczymy na to, że pan minister spotka się z nami w cztery oczy, bo prowadzenie dyskusji w takiej formie jak tutaj, gdzie na sali było ponad 100 ludzi, nie doprowadzi do niczego, więc my apelujemy do pana ministra o spotkanie w Warszawie, gdzie będzie rozmowa z rolnikami, będą przedstawione wszystkie konkrety i te przetargi za chwileczkę zostaną rozstrzygnięte. Pozdrawiam, Tomasz Ognisty.
Pojawiło się coraz więcej negatywnych komentarzy dotyczących wsparcia dla rolnika, który jest synem Andrzeja Leppera. Sławomir Izdebski zareagował na tą krytykę.
Po ostatnim nagraniu dotyczącym Tomka Leppera pojawiło się wiele komentarzy. Zwykle nie odnoszę się do komentarzy, szczególnie tych negatywnych, bo szkoda na to czasu, natomiast w tym przypadku padło wiele poważnych pytań, poważnych zastrzeżeń i uważam, że jestem Wam to winny, żeby wytłumaczyć. Jednym z takich pytań to jest to, dlaczego Tomek ma takie kłopoty, proszę wyjaśnić. Wielu rolników ma kłopoty finansowe. Nie róbcie z nazwiska sensacji, ratujcie wszystkich rolników. Otóż, proszę Państwa, tu nie chodzi o nazwisko, tu chodzi o człowieka i dlatego pomagamy Tomkowi, bo Tomek się do nas akurat teraz zwrócił. Popadł w kłopoty nie z własnej winy. Choroba może dopaść każdego z nas. Tak jak dopadła Tomka, który był już praktycznie jedną nogą na tamtym świecie. Oczywiście Tomek chciał nam wszystkim dorównać, chciał mieć nowy sprzęt, chciał być gospodarzem takim, jakim są inni. Niestety w międzyczasie choroba pozbawiła go możliwości tej płynności finansowej.
No i to spowodowało, że popadł w problemy finansowe. Ale nie popadł dlatego, że od kogoś pożyczył i nie oddał, tylko kupił nowy sprzęt. Chciał być naprawdę dobrym rolnikiem. I tutaj, proszę Państwa, mamy świetną okazję do tego, żeby obalić pewien mit. Pamiętacie Państwo po śmierci Andrzeja Leppera ta wielka nagonka, że on się rzekomo powiesił przez długi. To wytłumaczcie mi teraz, albo odpowiedzcie sobie na pytania, skoro to gospodarstwo miało takie długi, to na jakiej podstawie Tomek Lepper otrzymał dalsze kredytowanie? A więc, proszę Państwa, okazuje się, że to gospodarstwo było czyste, to gospodarstwo nie było zadłużone, to gospodarstwo, bo wiecie o tym doskonale, że żaden bank, nawet parabank, nie udzieli żadnego kredytu, żadnej pożyczki gospodarstwu, które jest w jakikolwiek sposób zadłużone. To chyba o tym wszyscy wiemy. I dzisiaj Tomkowi pomagamy, pomagamy też nie tylko Tomkowi, żeby była jasność. My oczywiście pomagamy tym, którzy się do nas zwrócą. No trudno, nie jestem alfą i omegą, nie jestem cudotwórcą, jasnowidzem, żebym wiedział, kto w Polsce ma kłopoty. Ale problem leży jeszcze gdzie indziej. Problem leży w tym, że dużo rolników do nas przychodzi i nie stać ich nawet na to, żeby dokonać podstawowych opłat prawników, którzy nas obsługują. Więc pojawia się teraz naprawdę świetna okazja, ponieważ każdy z rolników, płacąc podatek rolny, może złożyć deklarację w swojej gminie, w wydziale podatkowym i przeznaczyć 1,5% na związki zawodowe, w tym przypadku na rolniczy OPZZ. Wtedy te środki, już mamy uchwałę, że środki będą w 30% przeznaczone, co najmniej w 30%, na pomoc innym organizacjom i na pomoc rolnikom, którzy są w trudnej sytuacji. Oczywiście, żeby nie było jakiegoś znowu przekłamania, że my będziemy tymi pieniędzmi spłacać długi rolników. To jest niemożliwe, jest to zbyt mała kwota. Ale wszystkim tym, którzy są już na takim poziomie, że nie stać ich nawet na to, żeby opłacić 1000 czy 2000 złotych prawnika, to właśnie tym chcemy w szczególności pomagać, żebyśmy mogli opłacać kancelarie prawne. Uwierzcie mi, są różne sytuacje w kraju, rolnicy mają różne problemy i w większości jest tak, że zawsze trzeba pomóc, ale pomóc wtedy, kiedy jest na to czas i pora. Nie czekajcie na to, idźcie dzisiaj, złóżcie deklarację i od przyszłego roku nie będzie takich komentarzy, że pomagamy tylko Tomkowi Lepperowi. I jeszcze jedno. Jeżeli ktoś twierdzi, że ja chcę sobie jakąś kampanię, reklamę zrobić na nazwisko Andrzeja Leppera, to na litość boską, jeżeli uważacie, że niesienie pomocy innym jest dobrą formą reklamy, to niech robią to wszyscy.
Niech robią to wszyscy. Ja z Andrzejem Lepperem współpracowałem wtedy, kiedy niektórzy jeszcze w pieluchach leżeli, kiedy niektórzy jeszcze byli małymi dziećmi, a dzisiaj mają czelność zarzucać mi, że ja chcę cokolwiek zrobić na bazie nazwiska Andrzeja Leppera. Ja byłem jego najbliższym współpracownikiem i zawsze będę go miło wspominał. Ja nigdy Samoobrony nie opuściłem. Ja nigdy nie opuściłem Andrzeja Leppera. Ja oczywiście zostałem wyrzucony, ale zostałem wyrzucony tylko dlatego, że cały czas starałem się przekonać mojego szefa, że przyjmowanie nowych, niebezpiecznych, podejrzanych ludzi może się dla nas źle skończyć. Natomiast jeszcze raz powtarzam, pomóżcie nie tylko Tomkowi, ale pomóżcie samym sobie. Pieniądze leżą na stole, wystarczy je tylko podnieść. Deklaracja podpisana, zanieść do gminy, tam gdzie płacicie podatek rolny. Cześć, pozdrawiam.
Rząd usilnie szuka nowych źródeł dochodu, żeby załatać dziurę budżetową i jak się okazuje, to akcyza na alkohol ma być jednym z nich. O tym, kto za to zapłaci, opowiedział Ryszard Wilk.
Jeżeli akcyza na alkohol ma zniechęcać ludzi do picia, to czy podatek dochodowy ma zniechęcać ludzi do pracy? Czyli dzisiaj będzie kilka słów o tym, że grom z jasnego nieba, szok, sensacja, niedowierzanie. Od przyszłego roku akcyza na alkohol 15% do góry. Miało być 5, jest 15, czyli ceny różnych alkoholi na półkach sklepowych dość mocno podrożeją. Czy to w trosce o nasze zdrowie? Można się kłócić. Czy to w trosce o dobro budżetu? Pewnie tak. No bo przyjrzyjmy się sprawie, czy faktycznie będzie tak, że jak podskoczy cena alkoholu dość znacznie, to czy ludzie będą mniej pić? No oczywiście, że nie. Będą wydawać większą część swojego budżetu domowego na alkohol. To był taki dowcip, bardzo brutalny i trochę z czarnego humoru, ale ojciec, który lubi sobie pić piwo i pije to piwo codziennie, przychodzi do niego syn i mówi: tato, tato, czytałeś w gazecie akcyza na alkohol od przyszłego roku 15% do góry. To znaczy, że będziesz mniej pił? Nie, to znaczy, że będziesz mniej jadł. I tak to niestety będzie wyglądało, ale przy tej okazji to jest dobrze tutaj na tym przypadku rozstrzygnąć to właśnie, kto płaci za ten cały socjal, który najpierw rozbuchało PiS, a teraz kontynuuje Platforma. No bo Platforma słusznie krytykowała Prawo i Sprawiedliwość za to, że no nie można tak rozdawać pieniędzy na prawo i lewo wszystkim już grupom społecznym jeszcze za granicę, ponieważ trzeba będzie później to wszystko wyzbierać w podatkach. I tu jest taki właśnie fragment tego, jak tym ludziom się odbiera te pieniądze. No bo załóżmy, że jest taka rodzina, która lubi sobie wypić i mają dwójkę dzieci. No to 500 plus zostało zwaloryzowane na 800 plus, czyli oni mają 6 stów. No ale załóżmy, że ich budżet na alkohol miesięczny wynosił 1000 zł. No to teraz po takiej podwyżce akcyzy, musiałbym to dokładnie policzyć, ale Powiedzmy, że będą wydawać 1300. To już 50% tej podwyżki ich budżetu w postaci dwóch 800 plusów zostało skonsumowane, a reszta się weźmie w prądzie, paliwie i cenach innych produktów. Tak to działa w dużym uproszczeniu, że rząd teraz po prostu zbiera te pieniądze, które wydaje, no bo mu się zrobiła kosmiczna dziura. Tutaj ta mapa drogowa, czyli plan podwyżek akcyzy na alkohol w latach 2022-2027 ma wynieść 60% podwyżki akcyzy na alkohol, czyli dość sporo. I oberwą oczywiście za to wszyscy ci, którzy lubią sobie wypić piwo. A jeżeli ktoś ma duży problem z alkoholem i jest od niego uzależniony, no to na tym ucierpi jego rodzina, ponieważ on nie zmniejszy swojej konsumpcji, tylko będzie na nią więcej wydawał. I druga sprawa. Czy tak rażące podwyżki alkoholu będą skutkować faktycznie takim skorelowanym wpływem do budżetu? To się okaże. Bo ja przypomnę, że w 2002 roku mieliśmy sytuację odwrotną, czyli rząd Leszka Millera, no niby z lewicy, ale jednak obniżył, uwaga, o 30% akcyzę na alkohol. I dochody budżetu zamiast spaść, jak oni obniżyli akcyzę na alkohol, to uwaga, wzrosły. No i ktoś sobie teraz pytanie zada, jakim cudem wzrosły wpływy z akcyzy na alkohol, jak obniżono jej stawkę? Ano stało się tak dlatego, że wypłynęła szara strefa. Czyli jak podniesiono tak wysoko akcyzę na alkohol, cena butelki alkoholu w sklepie stała się dla części społeczeństwa nieakceptowalna. Ludzie się rzucili na beczki, gąsiory i zaczęli sobie pędzić bimber w domu. Od co? I babrali się z tymi zacierami, zamiast iść do sklepu sobie kupić. Natomiast w momencie, jak akcyzę tak rażąco obniżono, za nią poszły w dół ceny w sklepach, no to ludzie sobie przekalkulowali, że nie ma się co babrać w piwnicach z tym zacierem, jak można sobie iść kulturalnie do sklepu kupić. I wtedy chyba o 500 milionów złotych w ciągu roku, rok po obniżce tej akcyzy, wpływy tak wzrosły. I teraz może być sytuacja identyczna, tylko odwrotna, że jak tak rząd dokręci śrubę z tą akcyzą na alkohol, to się okaże, że duża część osób pójdzie po prostu w nielegal, czyli będzie sobie sama produkować napoje wysokoprocentowe w garażu, bo to nie jest żaden skomplikowany proces alchemiczny, takich panoramiksów jest coraz więcej i pewnie po tej podwyżce od przyszłego roku ich wielu przybędzie. Czy będzie tak, że dochody z podatku akcyzowego od alkoholu spadną? To ja nie wiem, ale jest bardzo prawdopodobne i tu mogę się zakładać nawet, że 15% podwyższą akcyzę na alkohol, ale wzrost wpływu do budżetu nie będzie 15%, tylko będzie dużo niższy, ponieważ część ludzi ucieknie w szarą strefę.
Tak czy siak, to jest jeden z wielu przykładów, gdzie widać, że no, rząd nie ma własnych pieniędzy na to wszystko, co ludziom funduje i mówi, że to to wam damy, to tamto wam damy. Nie. My wam wyzabieramy i później zdecydujemy, komu i na co damy. Problem w tym takim mechanizmie socjalistycznym, czyli tej redystrybucji dóbr jest taki, że podatki są pośrednie, a zasiłki są bezpośrednie. Czyli jeżeli dostajesz 500 czy 800 plus, to ci przychodzi przelew na konto, czyli bezpośrednio do ciebie przychodzą pieniążki. No i wtedy ludzie mają takie odczucie, rząd mi dał, ja mam te pieniądze, one są u mnie na koncie, ja mogę sobie wydać na co chcę. Natomiast podatki są pośrednie, czyli pomiędzy tobą a urzędem jest pośrednie. Bo jeżeli byłoby tak, że w sklepie monopolowym kupujesz sobie butelkę alkoholu i masz ją tam bez podatku VAT i bez akcyzy, tylko musisz osobno to zapłacić, no to byś się za głowę złapał, ile tego podatku tam jest i musiałbyś go bezpośrednio zapłacić. A tak to sklep monopolowy jest pośrednikiem i on już naliczył te wszystkie podatki, które za ciebie musi oddać do urzędu skarbowego, czy do budżetu ogólnie, jeżeli chodzi o akcyzę. I ty się wściekasz, że wszystko drożeje, ale nie widzisz tej korelacji, że to nie właściciel sklepu od ciebie bierze, nie gorzelnia, chociaż częściowo tak, bo wiadomo, że muszą zarabiać, ale w największej części to bierze państwo. Tylko ten sklep monopolowy z jego właścicielem na czele, on się staje pośrednikiem, który bierze od ciebie te naliczone pieniądze i musi je wpłacić do budżetu. Tak to wygląda w dużym uproszczeniu. Natomiast jeszcze kończąc, to sytuacja budżetowa wygląda naprawdę źle i rząd na pewno będzie szukał coraz to nowych, coraz to bardziej rozmaitych podatków, żeby załatać te wszystkie rzeczy, które oni stuningowali, jeżeli chodzi o wydatki państwa, czyli te babciowe, te wszystkie właśnie 500 plus na 800 plus i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze mamy problem też z tą turystyką zasiłkową, turystyką medyczną, która pochodzi z Ukrainy, czy w ogóle ta pomoc, która jest tam wprost, bo w którymś roku to było 5% naszego PKB, więc bardzo duże pieniądze, które wydaliśmy na pomoc Ukrainie i jak widać, jest to teraz wszystko upychane tak, żeby ten ciężar jednak spoczął na barkach Polaków, ale żeby był tak ukryty, żeby oni się za bardzo nie zorientowali. Więc kluczem do tego, żeby wszystko tak cholernie nie drożało, no to jest to, żeby tak cholernie nie zwiększać tych wydatków państwa. Szczególnie, że coraz więcej osób ma wątpliwości, czy takie sypanie wszystkim ludziom jak leci jest zasadne, bo wiadomo, że to bardzo często prowadzi do różnego rodzaju nadużyć, czy do wydatkowania pieniędzy w taki sposób, że część ludzi traktuje te Dodatki socjalne jako stały dochód swojego budżetu rodzinnego i oni po prostu z tego żyją. Mieszkanie z MOPS-u, tutaj dodatek taki, 500 plus 800 plus 300 plus nie wiadomo co tam jeszcze plus. I im się po prostu już nie opłaca pracować, no bo pensja minimalna jest jaka jest, a oni mają więcej z tych wszystkich dodatków, pod warunkiem, że dochody im nie przekraczają pełnego pułapu. Więc jest to gotowa recepta na to, żeby sobie hodować grupę, która się nazywa Szlachta nie pracuje i uwaga, nie pracują. No ale przynajmniej oberwą wzrostem akcyzy, czy wzrostem podatku akcyzowego od alkoholu. Dobrego dnia.
Daj znać w komentarzu, co uważasz o powrocie rolników na granicę. Czy jest szansa, że rolnicy za wyprodukowane zboże w końcu będą dostawać tyle, że starczy im na przeżycie i rozwój gospodarstwa?